Agata Duda niedawno rozpoczęła drugą kadencję pierwszej damy R P. Jako pierwsza w historii miała szansę dostawać honorarium za wypełnianie swoich obowiązków. Serwis bankier kropka p l podaje, że mogłaby w ten sposób zarabiać prawie osiemnaście tysięcy złotych. Pomimo że Senat odrzucił ten pomysł, nadal jest on komentowany publicznie. Chociaż sama zainteresowana oficjalnie nie odniosła się do propozycji. Nieoficjalnie mówi się, że Agata nie chciałaby tak wysokiej wypłaty. Osoby z jej otoczenia donoszą, że wolałaby inną, znacznie niższą gratyfikację. Na temat wynagrodzenia, które miałby otrzymywać żona prezydenta, publicznie wypowiedziała się jednak jedna z poprzedniczek Agaty Dudy, Danuta Wałęsa, która funkcję pierwszej damy pełniła w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. W rozmowie z W P powiedziała, że choć angażowała się publicznie, nie dostawała za to pieniędzy. Dodatkowo nie opłacano jej biura, nie było pieniędzy dla mnie, ani nawet na biuro prezydentowej. Zrobił się hałas i afera, że ja chcę pieniędzy na swoje biuro. Wszyscy mówili, że jest to niepotrzebne. A ja byłam bardzo pracowitą prezydentową w trudnym czasie przemian. Wałęsa z przekąsem oceniła wysokość wypłaty dla Agaty Dudy. Oj, ta pani prezydentowa jest biedna, ma ośmioro dzieci i niepracującego męża, prawda? No to musi tyle dostawać. Temat wynagrodzenia dla żony prezydenta przewija się w dyskusji od dawna. Podczas trwania kampanii wyborczej na prezydenta głos w tej sprawie zabrała między innymi Małgorzata Trzaskowska. Powiedziała, że pierwsza dama powinna być rzeczniczką kobiet. Podkreślała, że powinna dostać za to pensję. Kobieta, która się angażuje i wykorzystuje rolę pierwszej damy do aktywnego działania, powinna za swoją pracę otrzymywać wynagrodzenie, mówi Małgorzata Trzaskowska. Na ten moment pierwsza dama nie może pracować w zawodzie. Otrzymuje zerową pensję, a jej składki Z U S nie są opłacane. Uważacie, że powinno się to zmienić?